Siemano, z tej strony Alanox Pro, to kolejny odcinek na tym kanale. To nie będzie żaden odcinek z gry, żaden vlog. Nie jestem oczywiście podróbą kamerzysty, nie piszcie tak w komentarzach. Po prostu na razie nie chcę pokazywać swojego wizerunku. No i pokażę w następnym vlogu, ale to będzie za kilka miesięcy albo lat. No i ten odcinek będzie polegał, będę mówił o tym, bo niektóre osoby mają kłopot z wydawaniem na gry duże sumy pieniężne. Oczywiście osoby, które nie chcą tego słuchać, nie zmuszam, tylko te osoby, co mają problem, że nie wydają w, w jakimś małym stopniu, tylko wydają po tysiącu, po pięćset złotych i to tak często, albo sto złotych co tydzień. No i chciałbym ochronić Was przed tym, żebyście nie popełnili błędu w swoim życiu, dla młodszych i starszych. No i wymienię Wam dziesięć gier, w których najczęściej jest wydawana wielka suma pieniężna. Roblox, Minecraft, Fortnite, C S, League of Legends, Brawl Stars, G T A, Farming, FIFA i Among Us. Te gry bardzo znane, najczęściej grywane. Ym, ludzie wydawają na nie duże sumy pieniężne i jak ktoś wydaje mał, y, często wielką sumę, ale raz na rok, raz na miesiąc, okej, albo robi jakiegoś niespodziankę o sobie, dobra, tylko jeśli gra wydajesz na nią za dużo, no to możesz popełnić błąd w życiu, którego później się nie da naprawić i możesz później tego żałować. Wymienię. Fortnite. Gra bardzo znana i grywana. W, y, są tam takie znane fałdolce. Gracze kupują i za nie kupują skiny, kilofy, lotnie. Ale zadajcie sobie teraz pytanie. Co tak, do czego ta gra zdąży, żeby mieć, być najlepszym graczem w Polsce, na świecie? W wykupieniu wszystkich kilofów, lotni i skinów za wielką sumę pieniężną, a później może tam ta gra się nam znudzić. Jak dorośniemy i możemy tylko żałować, jaką wielką sumę pieniężną wydaliśmy na tą grę.
Które te pieniądze mogłyby się teraz nam przydać w przyszłości. Minecraft tak samo. Są też tam jakaś waluta do skinów, do różnych map. Oczywiście taka waluta kosztuje i to nie małe pieniądze, nawet najmniejsza. W Brawl Starsie tak samo. I taka suma możemy wydać pięćdziesiąt złotych na tydzień. A ja wydajemy to sto złotych na tydzień, to w dwa tygodnie wydajemy dwieście złotych, za które byśmy mogli kupić sobie jakąś zabawkę na dwór, jakoś zainwestować. Albo dać pomoc tym osobom, co potrzebują tę pomoc. I jeszcze chciałbym wam uchronić, bo jeśli wydajecie pieniądze na takie gry, to oczywiście później chcecie w nie zagrać. No bo kto by nie chciał? Nowym skinem w Brawl Starsie, nowolotnio się pochwalić w Fortnite'cie. W C S-ie nowym skinem na broń, ale też jak za dużo gramy, możemy oślepnąć, a więc bardzo zalecam, że zamiast grania długimi godzinami, późnymi nocami, pójścia na dwór, pobawienia się z kolegami, pogrania w planszówki, pobawienia się z młodszym bratem albo starszym bratem. Jeśli ktoś nie ma aktualnie nikogo do zabawy, może zachęcić rodzinę do wspólnej gry w planszową grę. Na przykład Monopoly, pięć sekund, nie, spróbuj się nie zaśmiać. Oczywiście nie chcę nikogo urazić, jeśli ktoś poczuje się urażony, że wydaje, ale ten, kto już ogląda do tej minuty ten film, to chce się dowiedzieć. Ja aktualnie gram w tę większość grę, gier, rzadko w każdą, rzadko i jeśli, jeśli mnie spytacie, ile ja wydałem, bo jesteście pewnie tego zapewne ciekawi. W całym swoim życiu grałem od ośm, od sześciu lat ściągnąłem sobie Brawl Stars. Od siedmiu albo ośmiu lat ściągnąłem sobie pierwszą grę z tych wymienionych. No i nie wydałem. Jeśli gram to trzy cztery lata, to wydałem maksymalnie pięćdziesiąt złotych na te wszyst-, na większość gier. Nie, nie wydaję więcej i to nie jest fake. Ja naprawdę nie wydaję. No i niektóre gry, grę, y, gry z tego, co wymieniałem, mogą nie przypasować mniejszym dzieciom, na przykład w Among Us. Jeśli ktoś z impostorem podchodzi, wykręca ci szyję i jak młodsze dziecko może to grać, Może się przyzwyczaić, może popełnić w życiu błąd, albo strzela w pistoletu w tył osoby. No i osoby mogą się przyzwyczaić, że to jest rozwiązanie kłopotu, czyli pozbycie się tej osoby, która nam przeszkodziła czymś ważnym albo za, za, zagraża. Oczywiście jeśli ktoś albo coś się boimy tego, albo ktoś nam grozi, to nie możemy popełnić błędu, że jak w Among Us, wykręcamy komuś szyję, strzelamy w niego pistoletem. Nie. Najlepiej pójść na policję. Jeśli to jest kłopot poważny. Na przykład C S. Gra grywalna. Są różne zawody w C S-ie, bo ludzie lubią w nią grać. No i w tej grze strzela się do ludzi, kiedy były dwie wojny światowe i dużo osób umarło i teraz ludzie wymyślają takie gry, żeby co? Żeby się po- pośmiać z czegoś, co kiedyś było traumą dla, traumą dla różnych osób, dzieci, które dzieci traciły życie ro- i ich rodzice i one na to patrzyły. I uczo ta gra, jak ktoś może, przyz- może jak w Among Us, może się przyzwyczaić, no i później może popełnić błąd w życiu przez to właśnie grę, że może komuś zrobić krzywdę. W różnej tematyce gier, jeśli skoczymy z wysokości w Minecrafcie, Fortnite, nic nam się nie stanie. Ale nie próbujmy tego w domu, bo oczywiście to tylko gra, a nie prawdziwe życie. Gra to jest fikcyjna, tam mamy inną postać i oczywiście, że zabierze nam parę serduszek albo H P w tej grze. A w prawdziwym życiu może stać się nam naprawdę wielka krzywda. Teraz mówię to do takich osób, co bardzo często wydawają pieniądze i grają w takie gry. Te dziesięć gier, które wymieniłem, są bardzo grywalne pośród graczy. No i myślę, że osoby naprawdę mogą wydać na niewielkie sumy pieniężne. Mogą być uzależnione od tego, bo jeśli kupujesz sobie w Fortnite pięć nowych skinów za, wielko, za dużą sumę fałdolców, to musisz też dużą sumę pieniężną wydać na te fałdolce, jeśli nie chcesz czekać. Na przykład Kupić sobie kilof też, pochwalić się. No i zazwyczaj, jeśli chcesz się pochwalić albo pograć tym się pocieszyć, że masz to, to najczęściej grasz do późnej nocy. Jesteś później zmęczony z rana, niewyspany i możesz w taki sposób oślepnąć, bo w późnych godzinach nasz wzrok jest już zmęczony i nie powinien przebywać na grach, na małych ekranach, najczęściej na telefonach. Możesz oślepnąć. Oczywiście do tych osób, co mają okulary, ja nic nie mam. Ja, ja nic nie mam, tylko bo mogą mieć z innych przyczyn, z telewizji, pracują dorosłe osoby i mogą też, że na komputerze długo pracowały i to, to naprawdę normalne. Ale jeśli ktoś dużo gra, ludzi, teraz rodzice chronią swoje dzieci od oślepnięcia, a wie, dużo dzieci oślepnie, bo po prostu gra w gry wieczorami albo za dużo gra, zamiast pójść na dwór albo pograć z, z rodziną w planszówki. No i zadajmy sobie jeszcze raz to pytanie. Kupimy sobie wszystko w Fortnite. Wszystkie kilofy, lotnie i skiny. Będziemy tak kupywać co, co ten. Jak nowy skin wyjdzie, doładujemy sobie fałdolce. Niezależnie jak on drogi jest za te fałdolce. Wydajemy pieniądze. Rocznie może to, jak chcemy tak robić, możemy wydać bardzo wielką sumę, która może się przydać nam w przyszłości. Tak, w przyszłości. Może jeszcze jak ktoś jest młodszy, może sobie nie zdawać, po co przy... że jeszcze długo, do osiemnastego roku życia. Ale to naprawdę szybko zleci i później będziemy żałować, że wydaliśmy to na gry, a nie, zainwest- nie zbieraliśmy i te pieniądze mogłyby się nam przydać w przyszłości. Myślę, że tym materiałem pomogę wielu osobom, które mogą wydawać wielkie sumy albo są trochę uzależnione od gier i grają późnym wieczorem. Oczywiście nie mogę zmusić osoby, która... Bo, bo każdy ma swoje życie i każdy może sobie o nim decydować. Nie mogę zmusić, tylko chciałem wam tylko to uzasadnić, co się dzieje, jak za dużo gramy albo za dużo wydajemy pieniędzy. Na przykład za dużo gramy, możemy oślepnąć. Za dużo wydajemy, może... Jak jesteśmy dziećmi, też nie zdajemy sobie sprawy. A wydam sobie pięćdziesiąt złotych na Minecrafta, na, żeby kupić sobie nową mapkę.
I tak, popracuję, tata mi da, mama, albo babcia, albo dziadek, tak? Ale wydamy te, będziemy wydawać ciągle te pieniądze i kiedy już będziemy mieć już też piętnaście, czternaście, piętnaście lat, rodzice będą nam coraz rzadziej dawać pieniądze, bo wtedy bo będą coraz starsi, coraz bardziej będą te pieniądze im potrzebne. A jeśli rodzice będą mieć jakąś chorobę, ja ben, już będziecie dorośli, oni już będą się starzeć, będą potrzebować pieniędzy. Wy tych pieniędzy niestety nie będziecie mieli, bo wydacie je na gry, z których w przyszłości nic nie będziecie mieli. Nic. Po prostu będziecie mogli się chwalić w dzieciństwie, a jak dorośniecie, po prostu nic. Tylko stracicie dużą kwotę pieniężną, która może się wam sprzedać w przyszłości. A więc myślę, że w tym materiale pomogłem wielu osobom, które mogły być uzależnione albo już za dużo grają, albo za dużo wydają pieniędzy. A więc przestańcie wydawać, przestańcie dużo grać, idźcie na dwór albo pograjcie w planszówki z rodziną. Najwyżej ściągnijcie sobie jakąś grę albo obejrzyjcie bajki i to też w ograniczeniu. Pójdźcie na dwór, pojeźdźcie na rowerze, jest koronawirus. Namówcie kogoś, że z wami się przejechał rowerem. Naprawdę, to wiele nie kosztuje, a dla waszego wzroku może to dać wiele. A więc z tej strony był Alanox Pro. Nie musicie zostawić pod tym materiałem suba i lajka. Po prostu ja to nagrałem, żeby wielu osobom pomóc. A więc z tej strony był Alanox Pro. Daily. Wątpię, że takie vlogi będą się pojawiać, a więc pamiętajcie, nie wydawajcie, pójdźcie na dwór. Elo.